Wygraliście i możemy być chyba szczęśliwi z tego triumfu na inaugurację.
Kto by nie był szczęśliwy, to jest pierwszy nasz mecz w tym sezonie, tym bardziej graliśmy z mistrzem Polski, wiadomo, trochę osłabionym, ale nas to właściwie nie interesuje, czy to jest zespół osłabiony, czy nie. My chcemy wygrywać jak najwięcej meczy i to nam się udało. Naprawdę jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego zwycięstwa.
Jak ta hala, kibice, jak się czułeś tutaj? Były nerwy, czy spokojnie do tego podchodziłeś?
Nie, nerwów nie było, jakiś wielki, wiadomo, to było nasze pierwsze spotkanie, długo się do niego dość przygotowywaliśmy, byliśmy pewni swojej formy, my jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do sezonu jak na tą chwilę i wiedzieliśmy, że wypadniemy dzisiaj dobrze, jak nie zjedzą nas nerwy i tak się nie stało i sięgnęliśmy po 2 punkty.
Czy w tym sezonie waszą mocną stroną będą trzecie kwarty? Bo wiadomo, dwie pierwsze bardzo wyrównane, trzeciej odskoczyliście bardzo mocno zespołowi z Gdyni.
I jak na razie to się potwierdza dość często w meczach, przegrywamy pierwszą połowę, w drugiej wychodzimy dość mocno zmobilizowani, w trzeciej kwarcie odjeżdżamy. Dzisiaj tak było, głównie dzięki trzem trójkom z rzędu Chrisa, to pozwolił nam odskoczyć, a później już kontrolowaliśmy wynik i to był chyba klucz do zwycięstwa dzisiaj.